To jest ciężkie pytanie, szczególnie teraz, gdy połowa społeczeństwa jest uznawana za gorszy sort.
Prawie połowa społeczeństwa została uznana przez rząd za ludzi gorszych.
To jest trudne pytanie. Gdybym miała odpowiedzieć, nie wiem, co lubię.
Co lubię?
Jakbym miała wybrać jedną rzecz, to jest: lubiłabym czas, moment, w którym nie musiałabym patrzeć na to, co się dzieje,
My musimy rzeczywiście zrobić tak, żeby te lewackie bojówki na uniwersytetach przestały terroryzować naszą młodzież, naszych naukowców.
na to, jak cała rzeczywistość dookoła mnie może być zniszczona,
You need rescuing. Where's Can you move back?
Siła! Siła! Ludzie! Ludzie! Siła! Siła! Ludzie! Ludzie!
Lubię, jak demokracja w naszym kraju nie wali się jak burzona starówka.
w którym nie musiałabym walczyć o to, żeby podejmować sama decyzje,
Najnowszy raport IPCC mówi jasno: jeśli chcemy mieć choć minimalne szanse na przeżycie, kraje muszą uciąć emisję o połowę do 2030 roku.
a nie żeby robił to ktoś za mnie. To by było coś, co bym lubiła.
I jeszcze lody. Pistacjowe.